Z tej strony Michu. Dzisiaj będziemy musieli się przenieść do wioski. No i możecie oraz zostawić suba i łapkę, więc możemy się teraz widzieć. Dobra, widzowie, jak widzieliście po wstępie. Więc tak naprawdę możemy wziąć najważniejsze rzeczy i... No i szukać naszego nowego domu, bo jak wiecie, z pierwszego odcinku to był nasz tymczasowy domek. Więc dobra, to są najważniejsze rzeczy i tak naprawdę możemy iść. <laughs> Więc ja ruszam w przygodę! Jo, jaka w ogóle fajna czarna psinka. Tutaj widać, że mamy też duży ogólnie kanion, ale no, to nie jest ten odcinek, w którym ostatnio no, siedemnaście diamentów zdobyliśmy, nie? To to jest w ogóle naprawdę jakieś, no... No niepojęte. Dobra widzowie, widzimy coś tam. Mamy jakieś... Nie wiem w sumie jak to nazwać. Tam chyba będzie skrzynka. Albo coś takiego podobnego, no nie wiem. Coś tu chyba nowego jest. Dobra. Idę nurkować. <laughs> Hihi. O, jest skrzynka, dobra. Skok na bomba! Tak, to... Ty, ktoś we mnie coś rzuca, tylko nie wiem gdzie. Super, że wiem. Super, super. Dobra, ja może lepiej bym stąd zawijał wroty. O, no i mamy łąkę tam. W tamtym kierunku. Sobie y, zjem baraninę. Y, możemy w końcu iść na nasz ląd. W ogóle chciałbym wioskę gdzieś zobaczyć. To by mi mega ułatwiło gierkę. Bo na dzisiaj jest y, tylko tak naprawdę no... O kurde, ale kanion ogromny. No to to... No to jest naprawdę mm, duży kanion. Będziemy szukać ogólnie wiosek. Znaczy, no jednej wioski. Bo dzisiaj jest temat odcinka, żeby znaleźć wioskę. Osiołek! Kurde, szkoda, że nie mam osi- tego, siodełka. Konie, kurde, a powiem, że szkoda. Mogłem wziąć. Albo kurde, nie wiem. Może ja może nie miałem w skrzynce. Ale jestem trochę daleko, bo mm, my mieszkaliśmy chyba na minus pięćdziesiąt na pięćdziesiąt albo nie wiem.
To trochę jest. Bym mógł się wrócić, ale po co tylko dla siodełka, nie? Zawsze można sobie znaleźć wiosę albo po prostu na przykład w eksplorowaniu jaskini, nie? Albo kanionu. O kurde. Dobra, ja do was się dołączam. Jedzie pociąg na na na. Na nikogo nie czeka. Ja pierdzielę. I ty, ale... No to jest trochę przesada. Tyle? Tyle żółwiów? Kurde, jeszcze tylu to nie widziałem w Minecrafcie, tak... No na serio. Na serio. Widać, że już y, trochę słońce schodzi. No ta, no znów ogromny kanion jest, ale... Niepotrzebne są. Y, mówiłem, że słońce już schodzi. Może teraz? O. No i znów osiołka widzę, nie? Ogólnie widzowie już od poniedziałku nie będzie de- ten y, codziennych odcinków. Y, ponieważ już będzie się zaczynała powoli szkoła, no i wiecie. Prawdopodobnie będą w... kurde. Piątek, sobotę i niedzielę. Takie, takie codzienne filmy, ale tylko w piątek, sobotę i niedzielę. No to jeszcze się zastanowię, nie? Wy, naprawdę my nie znajdziemy żadnej, żadnej wioski. No to fajnie się zaczyna, wam powiem, nie? No nie wiem, no nie będziemy iść tam, tylko spróbujemy tam, może tam jest jakaś wioska. No super, zaraz zginę jeszcze. Jeszcze tego brakowało. Dobra, no nie mamy jedzonka za dużo, ale mamy jeszcze słodkie jagody. Kurde, fajnie wyrzuciłem siekierkę. Więc ogólnie piszcie, czy chcecie jakieś, nie wiem, takie właśnie z kopalni więcej odcinków, czy takie zbudowania, bo to zależy właściwie od was, nie? Bo mi tam, bo ja po prostu chcę nagrywać dla was, to jest po prostu dla was lepsze, nie? Budowanie czy iście do kopalni, nie? A na przykład poza odcinkiem będę sobie budował. Dobra, no i mamy wioseczkę. No i git, tak naprawdę odcinek jest udany. Ym, no właśnie. Sianko jest, jedzonko będzie. Dobra.
Tylko mała ta wioska, nawet kowala tu nie ma. W tym jest problem. No właśnie. No ale no cóż, każdemu się przecież może zdarzyć, nie? W wygenerowaniu świata. Teraz dobrze. Mm. No. No to tak naprawdę ja sobie y, w sumie tu pewnie zamieszkam, dam sobie tu łóżeczko z spawn pointem. Więc tak. Więc ja z wami się żegnam. Nara!